Cześć, witam Was znowu ponownie na kanale po bardzo długiej przerwie. Miesiąc aż. Przepraszam za dźwięki w tle. To jest jeden z powodów, dlaczego żaden z odcinków, który dzisiaj nagrałam, się nie pojawi. Pomysłów na kanał miałam mnóstwo, żadnego nie udało się zrealizować. Bez przerwy ktoś coś mi przeszkodziło. Także mój brak czasu, albo niewielka ilość dostępna wolnego czasu. Więc no, to znacznie mnie ograniczy, tak? Co jeszcze? Wyświetlenia. Wyświetlenia nie są dowodem na to, ile osób mnie ogląda, ponieważ są to przypadkowe kliknięcia. Najbardziej liczą się komentarze i łapki w górę lub w dół, czyli ta ocena taka subiektywna, które ja bardzo cenię, miałam ich niewiele. Co dalej? Tak nagrywam kompletnie bez przygotowania. Prawdę mówiąc, przed filmikiem mam do powiedzenia mnóstwo tego tak z tyłu głowy, a w tym momencie nawet nie wiem, co mam powiedzieć. Miałam pomysł, aby pisać scenariusze do odcinków, ale to mogłoby brzmieć troszeczkę sztucznie, gdyż nie byłoby tego takiego mojego wywieszenia się i zastanowienia, co ja mam teraz powiedzieć. Rozważyłabym coś takiego, gdyby nie to, że mój czas jest ograniczony. Dzisiaj platforma, na której mamy lekcje przez internet, lekcje online, siadła, więc nie mam ten wyjątkowy, piękny, słoneczny dzień, nie mam lekcji. Nagrałam w ten sam dzień, kiedy wrzucam, więc data wszystko mówi. Może teraz takie inne kwestie, takie... Nie, dobra, nie będę poruszała tych innych kwestii. Bo jeżeli opowiem o moim planie. Miałam taki... Teraz, jeżeli oglądają mnie młodsi, tacy dużo młodsi, poniżej 8 lat, nie powtarzajcie moich słów. Głupi pomysł. Nie używajcie tego słowa, bo wasi rodzice mnie ukatrupią. <laughs> Aby poprosić mojego ulubionego youtubera, którego nie tyle oglądam, co w większości słucham jego odcinki, ponieważ uwielbiam jego głos. Tak, jest taki spokojny, relaksujący, taki przyjemny. O ocenę mojego kanału, aby zobaczył jeden, dwa filmiki i powiedział, co tam nie pasuje. Miniaturki, tak wiem, jest to kwestia rażąca w oczy, ale zgrałam według porady YouTube Studio i nie zadziałało, więc... A ja wszystko robię na telefonie, tak jeszcze w kwestii woli wyjaśnienia, gdyby ktoś się zastanawiał.
Niepotrzebnie się popatrzyłam na ten telefon. Póki nie patrzyłam, to fajnie mi się mówiło. On jest genialny. O, ty sobie zjadłeś, biedacik. Dobra. Tak, nie o tym dzisiaj miało być. Tak, wiem, tam z boku jest Glumcio, Glumerek, bo znalazłam już, kto to jest? Czestuś? Znalazłam Czestusia, mam Glumerka, tak tylko pokazuję, że mam tutaj całe ferajny. Na tym save'ie nie będę grać oczywiście. Wiem, że dlatego tak strasznie uważam na słowa, bo gdybym poprosiła tą osobę o radę, mogłabym ponieść konsekwencje tego, co mówię o nim, o jego ekipie i tak dalej. Więc wolę przemilczeć, tak? Też nie chcę wypowiadać moich pomysłów na głos, ponieważ prawdopodobnie nigdy ich nie zrealizuję, mimo że jest to jeden z moich największych marzeń, ale wymagałoby to albo kupienia konta Minecrafta, kupienia konta w Minecrafcie, Minecrafta, jakkolwiek, albo pożyczenia. Tylko nikt nie pożyczył, bo każdy się boi, że ukradniesz. <laughs> Więc no, taka króciutka kwestia. Jak pokrzyżować sobie marzenia? O, w ten sposób. Myślałam o innych gameplayach, zgrałam mnóstwo różnych gier, które nadawałyby się. Żadna nie jest na tyle dobra, co mnie przeraża, tak krótko mówiąc. Plan na odcinki był taki, że... Przepraszam, zobaczyłam coś na Discordzie i aż mnie zategowało. Przepraszam. Dobra, wiecie co? Nie będę przedłużać, bo to nie ma sensu, nie mam już i tak nic więcej do powiedzenia. Dziękuję każdemu, ktokolwiek to obejrzał. Czy wrócę do kanału? Nie wiem. Mówiłam, że będą się pojawiały różne te, ale tak. Gdybym chciała nawet publikować krótkie urywki z odcinków moich ulubionych youtuberów, mogłabym dostać bana na kanał. Mogliby mnie wyrzucić z subskrypcji, zablokować i mnóstwo innych rzeczy, ponieważ nawet gdybym korzystała z prawa cytatu, nie znam innych ludzi, nie znam tych ludzi, tak, osobiście. Raczej nie, że tak powiem, nie zostałam nigdy z sympatią potraktowana w ten sposób, tylko tak rzeczowo, po prostu, kiedykolwiek do nich napisałam. I dlatego nie wiem, czy te osoby posiadają dystans. Ja dystans mam ogromny do siebie, do świata, do tego, co tworzę.
Do tego stopnia, że czasami, to znaczy już teraz staram się bronić swojego, ale kiedyś potrafiłam zrobić coś za kogoś i on sobie to przewłaszczył, ja powiedziałam, dobra, bierz sobie jak chcesz. W tej chwili staram się tego nie robić, bo trzeba chronić swoją pracę, tak? Wiem, cytat, cytat, ale dla niektórych może być to kopiowanie filmiku jeden do jednego. Bo powiedzmy, taki przykład, oglądałabym filmik Wojtka, Gugi, Maćka, cokolwiek, nawet Tomka, i jest minuta z całego 25-minutowego odcinka, kiedy oni się śmieją z jakiejś rzeczy, chichrają albo rzucają głupie żarciki i ja tą minutę nagrywam, udostępniam na swoim profilu. Przepraszam za dźwięki w tle. No i dla nich już nie byłoby wykorzystaniem z prawa cytatu, bo tak naprawdę chyba to obejmuje tylko kilka sekund, więc mogliby mnie zbanować legalnie, że tak powiem. Zagmatwane to wszystko i tak dalej, więc no, nie chcę się na ten temat w ogóle wypowiadać. Wiecie co? Dzięki, że ktokolwiek jest, bo jeżeli ktokolwiek jest. Kurczę, przepraszam. Dobra, kończę. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.